Cześć, witam w kolejnym odcinku z Hoja. Dzisiaj sobie porozmawiamy, czy warto kupić tego nowego D L C-ka Arms, Arms Against Tyranny. Yy, powiem na samym początku moją opinię, moim zdaniem zdecydowanie nie warto, odradzam go kupować. Za tą cenę dziewięćdziesiąt złotych zdecydowanie odradzam. Najwyżej bym za pięćdziesiąt kupił. No i na początku pogadajmy sobie, jakie rzeczy znosi. Lećmy od tych najważniejszych do tych najmniej ważnych. Moim zdaniem najważniejszą rzeczą tego D L C-ka, i to mówię bez kitu, i najfajniejszą, to są te doktryny sił specjalnych, bo naprawdę jak tu się przez chwilę skupisz, to możesz sobie bardzo fajną kampanię zrobić, nie wiem, na przykład Amerykańcami pod bardzo dobrych Marinesów, albo pod spadochroniarzy i sobie podbijać kraj w kilka miesięcy. Bardzo tu można ciekawe rzeczy robić, yy, więc to jest bardzo na plus te doktryny. Kolejną rzeczą jest rynek międzynarodowy. No jest to ciekawa rzecz, ale bądźmy szczerzy, to się zagra raz, raz może dwie gry, może tam w niektórych grach czasami się broń dokupi, a szczerze nic nie zmieni, dalej się będzie grało tak samo w każdą grę. W sensie tak samo w Hoja się będzie grało jak przed tym rynkiem z bronią, po prostu będzie to dodatkowy bezużyteczny guziczek. Tyle mi się wydaje, że będzie z tym rynkiem z bronią. Teraz się wszyscy tym raja, jaraj, wszyscy się tym jara, jarają. Ja nie umiem mówić po polsku. Wszyscy są tak szczęśliwi z tego, ale poczekajmy tak z kilka miesięcy i zobaczycie, że nikt nie będzie z tego rynku międzynarodowego korzystał. E, kolejną ciekawą rzeczą, i to jest akurat moim zdaniem druga najlepsza część z tego D L C ka, to są te koncerny zbrojeniowe i to, że je możesz rozwijać i tak dalej. To daje zawsze trochę głębi do tej strasznie płytkiej gry, zwanej Hojem. No więc to są mniej więcej trzy najważniejsze części z D L C ka, które moim zdaniem najlepiej wyszły. Dalej mamy y, drzewka tych celów narodowych. Mamy tutaj szwedzkie. To jest, no, można powiedzieć, nawet jak na D L C ogromne. Fińskie też jest mniejsze, ale też jest bardzo ciekawe. Duńskie i norweskie i tak dalej. Szwedzkie i finlandzkie jest najlepsze, ale bądźmy szczerzy. Moim zdaniem D L C ka się nie powinno kupować, dlatego że ma ciekawe tam cele narodowe, bo to każdy modder ci zrobi lepsze niż robi Paradox, bądźmy szczerzy. Więc możesz sobie po prostu znaleźć ciekawego moda na workshopie i już masz dużo lepsze drzewka narodowe na przykład do Niemiec, albo do Polski, albo do, nie wiem, Z S R R. Y, Dlatego moim zdaniem dobry D L C do Hoja nie powinien dawać nawet tyle celów narodowych, co bardziej jakieś mechaniki. Dlatego No Step Back był dobrym D L C-kiem, bo dodawał tam tą paranoję Stalina i tak dalej. Y, Dlatego ja tutaj drzewek narodowych za wysoko nie cenię w D L C-ku. W sensie, no są fajną rzeczą, ale jedną z najniżej, moim zdaniem, za którą najmniej warto zapłacić, bo w każdy, w, możesz sobie znaleźć moda, który ma ciekawsze misje, czy tam cele narodowe. Jeden pies. Yy, I inną rzeczą, którą wyszło akurat, to muszę przyznać bardzo dobrze Paradoksowi, to jest wojna zimowa. Jest ultra klimatyczna, yy, jak na to, że to Paradox zrobił, a nie moderzy. Yy, no więc to jest kolejny do, duży plus, no ale bądźmy szczerzy, mamy kilka ciekawych rzeczy, ciekawych mechanik, ale musimy za to zapłacić dziewięćdziesiąt złotych. M-, moim zdaniem ten D L C powinien kosztować tyle samo, co Battle for the Bosphorus, albo tak, no wiecie, ten co tam dodawał misję do Turcji, Grecji i Bułgarii, bo dodaje mniej więcej tyle, Tyle ze samo mechanik, więc średnie dosyć to D L C. Ja bym zalecał kupować, nie wiem, na Nebie albo gdzieś indziej za trzydzieści czterdzieści złotych, drożej nie. No więc cóż, nie chcę przedłużać, chcę, żeby to był taki szybki filmik. No i do zobaczenia, do swidania, pa pa.